Za nami pierwsza połowa meczów polskich drużyn w europejskich pucharach. Remisowo Cracovia remisuje na wyjeździe z Dunajską Stredą 1-1, a Legia z Europą FC 0-0. Oglądając mecz Legii, można by było powiedzieć, że mecz bez historii. Oprócz tego, że chyba najważniejszym wydarzeniem była kontuzja Vamary Sanogo pod koniec pierwszej połowy i wtedy wszedł Sandro Kulenović i bardzo obiecująca akcja Legii wtedy, niestety zakończona wybiciem przez gibraltarskich zawodników. Cieszy to, że Cracovia strzeliła bramkę na wyjeździe, niestety 4 minuty później Słowacy odrobili straty. Mamy 1-1 po pierwszej połowie. Z nadziejami na to, że uda się jeszcze Cracovii ten mecz wygrać. Chyba już pewne jest to, że Lechia zagra z Brøndby Kopenhaga, które wygrało 4-1 z Inter Turku. Dwie bramki polskiego zawodnika Kamila Wilczka. Co będzie w drugiej połowie? Mamy nadzieję na lepszą grę, bo w meczu Legii tak naprawdę historii żadnej nie ma.